Siema, siema, to taki krótki wstęp, bo, za, bo robiłem z, z moimi znajomymi na pana kasyno i patrzcie, za- zaliczył mi z- zadanie dnia, ukończ misję w kontaktu, czyli jeżeli chcecie zaliczyć zadanie dnia, y, ukończ misję w kontaktu, to róbcie sobie na pana kasyno i wam wtedy zaliczy. Więc takie, o takie właśnie coś, nie? Zrobiłem na pana kasyno i zadania mi zaliczył. Teraz mam N C W i zatańczyć w klubie nocnym, więc ja wam nie przeszkadzam, oglądajcie to, jak wam, jak wam zaliczę zadania dnia yy, przez cały miesiąc. Moja seria, więc zapraszam serdecznie. Komentujcie, łapkujcie, lajkujcie i wszystko, więc siema, e, yo!